Tatara, prawda? Bo to tam było z tatarem podawane wczoraj.
Tatara, prawda? Dokładnie.
Tak, tak.
Zobaczcie, zalewajka częstochowska, tak? Tak się to nazywa?
Tak jest, zalewajka częstochowska.
Chętnie spróbujemy.
I co mamy w środku?
Bardzo proszę. Jest to zalewajka częstochowska. Mamy w niej jajko, ziemniaki, mięso, kiełbasę. Jest, ona jest przygotowana na naszym domowym zakwasie, proszę Państwa.
O, super.
O, super.
Ekstra. Już będę zaraz brać. A ja mam w ogóle takie pytanie, czy jest możliwość zgaszenia tutaj tych świateł, czy nie?
Będzie ciemno tutaj Państwu.
Ale nie, właśnie, bo mnie oczy bolą od tych świateł.
To nic, może być.
Oczywiście, zgasimy, jak najbardziej.
No, jakby można było, to my sobie tutaj ponagry- poradzimy, a, a ja wolę taki klimacik, żeby był.
Dobrze.
W końcu kolacja z mężem. <laughs> Niech będzie klimat.
Oczywiście, oczywiście.
No to tylko te, nie? Bo tam chyba ci, no, nie będzie przeszkadzało dla gości.
Już gaszę, już gaszę. Bardzo proszę i smacznego dla
Dziękuję ślicznie.
Dziękujemy. Tak wygląda sala jeszcze nie ze zgaszonym światłem. A za chwilę zgasną światła
Zaraz zobaczymy. A słuchaj, tu jeszcze jest jakaś śmietana chyba w tym.
i będą ognie. Ognie będą.
Hmm?
Ognie będą? Kochanie, ogień będzie.
Nie, ale ja nie chciałam pieczywa do tego. Po co jak tutaj jest ziemniak? To wiesz.
Ale pieczywo do tatara, tak?
Mhm. Mhm.
Jak smakuje?
Zaraz zobaczymy, czy to zgaśnie. Poczekajmy. Ty znowu będziesz jadł zimno, bo ty już to nagrywasz.
Nie, to spokojnie wystygnie.
Hmm?
Porozkoszujcie się proszę aromatem, który pachnie.
A pan i tak idzie chyba z pieczywem do nas. Pan i tak chyba idzie do nas z pieczywem. Jest przygotowane. I tak pan do nas idzie z pieczywem.
Tak jest, znaczy do zupy podajemy standardowo pieczywko.
Jak jest?
Bardzo proszę.
Aha, dobrze, to dziękuję bardzo.
Czekamy na światło. <laughs> Chyba że pan zapomniał.
Nie no, może nie zapomniał, ale bardzo miły. W ogóle to jest bardzo miła obsługa, bardzo miły pan kelner. Wczoraj kelnerka też taka była miła, no. Zgasi czy nie zgasi? Czekaj, ja widzę, widzę, zgaś, zgaś, zgaś. Ty, jak mi zgasi, to ja mu powiem. Już ma światełko jeszcze. Czekaj, coś ma w ręce, ma pilota w ręce, będzie gasił, gasił.
<laughs> Chyba nie da rady. Uwaga, jest pilot, uwaga, uwaga. Czekamy, czekamy.
A zaraz zobaczymy.
Będą fajerwerki, czy będą lasery?
O, drugi przyszedł, kelner.
<laughs>
Hmm.
To jest, to jest tak zwane, to tak zwany komentarz z ukrycia.
Majstrują coś przy tym.
O, uwaga, uwaga, chyba, chyba trochę delikatnie, o.
Mhm. Mm. Zapalili tego, nie zapalajcie panowie, zgaście. Czekaj, nie wiedzą, nie wiedzą.
O, być zgasz.
Oni zapalili yy, więcej tego światła. Czekaj, dwóch ich jest. No zaraz zobaczymy. Nie no, poprosiłam o zgaszenie, bo...
Akcja się dzieje. Nie pokażemy tej akcji, albo pokażemy. Być może tam się coś dzieje z tyłu, a się nic nie dzieje.
Mm. Rozkminiają. Może zjedz sobie.
Może jesteśmy pierwszymi, którzy chcieliby, żeby zgasić światło. A ja tutaj patrzę, piękny dekolt i piękny krzyż.
Ładnie, prawda? Ładnie. No, mi się też podoba. O, super.
Zgasło. Więc my możemy też zgasić.
Dziękujemy.